Dobiega końca okres Wielkiej Nocy. Starałem się każdego dnia umieszczać jakiś krótki fragment z Pisma Świętego, krótkie rozważanie, do tego pieśń z Mszy Świętej. Oczekujemy teraz na zesłanie Ducha Świętego w nowennie, do której przygotowujemy się podczas nabożeństw naszej parafii. Chcemy prosić i zaprosić Ducha Świętego do naszych serc, aby przyszedł, zstąpił na nas, jak w Pięćdziesiątnicę na apostołów. Wielu z nas w klasie ósmej przygotowuje się do przyjęcia sakramentu bierzmowania, najprawdopodobniej już w czerwcu. O Duchu Świętym mówiliśmy wiele na lekcjach, jeszcze wrócimy przed samym bierzmowaniem do tematów związanych z samym sakramentem. Chciałbym jednak w tym czasie ostatnich tygodni roku szkolnego, ostatnich chwil przed waszym sakramentem bierzmowania skupić się na Eucharystii. Skupić się na sakramencie, który przyjęliście kilka lat temu, o którym, jak sami przyznajecie, często zapominacie. O dobrym przygotowaniu do spowiedzi świętej, by mieć czyste serce, by godnie przyjąć Pana Jezusa. Ale po co to czyste serce? Po co to przygotowanie? Kogo my przyjmujemy? Czym jest Komunia Święta? Chciałbym w najbliższych dniach przypomnieć Wam to, co doskonale wiecie. Ja w ostatnim czasie w jakoś szczególny sposób rozważam tekst pieśni sekwencji świętego Tomasza z Akwinu. Chwal Syjonie Zbawiciela, Lauda Sion Salvatorem. Szczególnie kilka zwrotek tej sekwencji, tego hymnu w sposób szczególny mnie uderza. Jak to jest z moją wiarą? Kogo ja przyjmuję? I czy naprawdę uświadamiam sobie, jak wielki dar otrzymałem, jak wielkie wyróżnienie mnie spotyka? Posłuchajcie sami. Święty Tomasz y, tak napisał. Przez biorących niełamany, niepokruszon bez odmiany, cały jest w spożyciu bran. Bierze jeden, tysiąc bierze, ten i jak tamci w równej mierze, wzięty zaś nie ginie Pan. Biorą dobrzy i grzesznicy, lecz się losów przyjrz różnicy. Życie tu zagłada tam. Złym śmierć niesie, dobrym życie. Patrzy jak w skutkach rozmaicie, czyn ujawnia się te, ten sam. I zwrotka, do której bardzo często wracam od, od kilku tygodni.
Umieszczę tekst pod filmem. Warto, warto wrócić do niej, warto ją przemyśleć, warto przeczytać i wracać do tych słów. Posłuchajcie. Kiedy kruszą się znamiona, nie wątp, lecz wierz z głębi łona, że to kryje ukruszona cząstka, co i całość w przód. Rzecz się sama nie rozrywa, znaków kruszą się ogniwa, przez co stan i postać żywa znaczonego nie zna szkód. Język i poetycki, i bardzo teologiczny, ale każdy z nas, wczytując się w te słowa, na pewno jest w stanie zrozumieć przynajmniej te dwie pierwsze y, strofy. Kiedy kruszą się znamiona, nie wątp, lecz wierz z głębi łona, że to kryje ukruszona cząstka, co i całość w przód. Chrystus jest realnie obecny w Eucharystii. Przyjmujemy Jego ciało, Jego krew. Ale ta Jego obecność nie jest tylko w hostii, którą widzimy, ale jest ona obecna w każdej cząstce. Stąd ksiądz na ołtarzu ma rozłożony korporał. Stąd ministrant podchodzący z księdzem, który udziela Komunii Świętej, trzyma w ręku patenę, by żaden fragment, żadna cząstka nie zawieruszyła się gdzieś, nie upadła na ziemię. Dlaczego? Ponieważ to żywy Bóg. W cząstce, jak i w całości. Niech ten hymn świętego Tomasza z Akwinu, Chwal Syjonie Zbawiciela, hymn, który wspaniale mówi, opisuje i w pięknych słowach przekazuje nam, czym jest Eucharystia, jaki dar otrzymaliśmy, będzie takim początkiem naszych spotkań właśnie o Eucharystii, o cudach eucharystycznych. Przypomnijmy sobie to, co w klasie trzeciej, czy to z panią Asią, czy ze mną, omawialiśmy, czym byliśmy bardzo często poruszeni, co dawało nam często wiele pytań, często może i wątpliwości, które rozwiewaliśmy na lekcjach, ale czym się zachwycaliśmy, na co nie mogliśmy się doczekać w tej naszej dziecięcej radości właśnie z przygotowania i oczekiwania na przyjście Chrystusa do waszych serc. Często lata, które minęły, sprawiają, że zapominamy o tym czekaniu, które miało miejsce. Zapominamy o tym zachwycie, o tym, o tej radości, która nam towarzyszyła w dniu pierwszej Komunii Świętej. Myślę, że przygotowując się do sakramentu bierzmowania, warto przypomnieć sobie przede wszystkim swój chrzest, ale także sakrament pierwszej Komunii Świętej. Jak to z tą Komunią Świętą jest w moim życiu? Jak to z tym darem, który od Pana Boga otrzymałem, jak go rozwijam? Czy godnie przyjmuję Komunię Świętą? A może zrezygnowałem zupełnie z przyjmowania Komunii Świętej, bo nie przystępuję do spowiedzi, bo wstydzę się jakichś konkretnych grzechów.
Potraktujmy te dni przed waszym sakramentem bierzmowania jako skupienie się właśnie na Eucharystii, na przyjęciu ciała Pana Jezusa do swoich serc. Ciała Chrystusa, nie jakiegoś symbolu, nie opłatka, ale realnego Chrystusa, prawdziwego, który przychodzi do was i chce w waszym czystym sercu zamieszkać. Dziś towarzyszy nam święty Tomasz z Akwinu i jego hymn Chwal Syjonie Zbawiciela.